Po świecie krąży wiele różnych teorii spiskowych i pytań, na które nie znamy odpowiedzi. Przykładowo wszyscy wiemy, że koty boją się wody, ale dlaczego? Na to i inne często zadawane pytania odpowiemy w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania. Dlaczego jedzenie wybucha w kuchence mikrofalowej? Jeśli kiedykolwiek podgrzewaliście coś w mikrofalówce, z pewnością wiecie, że niektóre z produktów mogą nagle eksplodować. Głównie wtedy, gdy zapomnimy ich wyciągnąć na czas lub po prostu zostawimy włączoną mikrofalówkę. Nawet zwykła parówka czy kiełbasa może stać się tykającą bombą, jeśli nie wyłączymy mikrofali na czas. Ale dlaczego niektóre produkty w ten sposób wybuchają? Jak możemy tego uniknąć? Okazuje się, że wszystkiemu winne są cząsteczki wody obecne w naszym pożywieniu. Według profesor Sue Schneider z Uniwersytetu w Delaware, woda po podgrzaniu w kuchence mikrofalowej bardzo szybko zamienia się w parę. Zewnętrzna warstwa niektórych potraw nie pozwala na ucieczkę tej pary. Jeśli podgrzewamy produkt zbyt długo, ten po prostu eksploduje z powodu ogromnego ciśnienia, które ona wytwarza. Co ciekawe, to samo ciśnienie pozwala nam przygotować popcorn w mikrofali. Dlatego jest on w tej specjalnej torbie. Ale jak uniknąć takiej niespodziewanej eksplozji? Wystarczy zrobić drogę ucieczki dla wydostającej się pary wodnej. Możemy więc przekłuć jedzenie widelcem lub zrobić małe nacięcia na jego powierzchni. W kuchence mikrofalowej nie należy też podgrzewać jajek, winogron ani jogurtu. W przeciwnym razie czeka nas wielkie boom. Jaka jest różnica między królikiem a zającem? Większość ludzi uważa, że zające i króliki są bliskimi krewnymi. Pomimo różnicy długości uszu i wielkości ciała, zwierzęta te są do siebie niezwykle podobne. Niektórzy wręcz uważają, że króliki to tylko udomowiona wersja zajęcy. W rzeczywistości króliki i zające nie należą nawet do tego samego gatunku. Według Stevena Luckfara, profesora genetyki na Texas University w Kingsville, dla naukowców zwierzęta te różnią się tak, jak koza się różni od owcy. Zające i króliki mają zupełnie inny styl życia i zachowania. Przykładowo ciąża zająca trwa do czterdziestu dwóch dni, podczas gdy króliki rodzą już po jednym miesiącu. Zające spędzają całe życie na wolności i rzadko mają kontakt z innymi stworzeniami, nawet z przedstawicielami własnego gatunku. Gromadzą się w grupach tylko podczas krycia. Naukowcy wielokrotnie obserwowali zające, które walczyły ze sobą, aby zwrócić na siebie uwagę samicy. Króliki są zdecydowanie bardziej towarzyskimi zwierzętami i wręcz lubią komunikować się z ludźmi.
Dlaczego woda zamarza od góry do dołu? Spójrzcie na tę prostą sztuczkę. Dziewczyna uderza w butelkę z wodą na stole, a płyn w środku zaczyna zamieniać się w lód. Widać, że lód w butelce tworzy się od góry do dołu. Rzeki i jeziora również są pokryte lodem z góry. Ale dlaczego? Dlaczego woda zamarza od góry do dołu, a nie na odwrót? Badacz środowiska Susan Pike uważa, że odpowiedź na to pytanie można uzyskać, badając właściwości chemiczne i fizyczne cząsteczek wody. Spróbujcie włożyć kostki lodu do wody. Lód wypłynie na powierzchnię i tam pozostanie, prawda? Dzieje się tak dlatego, ponieważ gęstość lodu jest mniejsza niż gęstość wody, co powoduje, że woda wypycha zamarznięte cząstki w górę. Dlatego właśnie na powierzchni wody tworzy się skorupa lodowa. Zagadka rozwiązana. Jak pingwiny się rozróżniają? Na pierwszy rzut oka pingwiny wyglądają dość podobnie, nie sądzicie? Spójrzcie na kolonię tych ptaków. Naukowcy szacują, że żyje tu około czterystu tysięcy pingwinów i wszystkie wyglądają prawie tak samo. Jak te zwierzęta potrafią się rozróżnić i znaleźć w tłumie własne potomstwo? Okazuje się, że pingwiny używają do komunikacji złożonego systemu. Obejmuje on sygnały głosowe oraz ruchy głową i płetwami. Ponadto zwierzęta te potrafią znaleźć własne gniazdo poprzez jego zapach. Kiedy rodzice wracają z połowu, odnajdują swoje piskle dzięki jego wyjątkowemu śpiewowi. To między innymi przez to pingwiny uchodzą za bardzo dobrych rodziców. Dlaczego ludzie boją się klaunów? Chyba wszyscy czują się nieswojo, gdy widzą klauna z filmu To. Jak się jednak okazuje, niektórzy naprawdę boją się nawet tych przyjaznych klaunów, których można zobaczyć na przyjęciach dla dzieci. W niektórych przypadkach może zamienić się to w prawdziwą fobię. Ten irracjonalny strach przed klaunami jest obecnie znany jako coulrofobia i coraz częściej występuje u ludzi w każdym wieku. Dlaczego więc wielu ludzi nie może znieść klaunów, którzy w teorii mają nas rozbawić? Naukowcy uważają, że kostiumy klauna w nienaturalny sposób oddają cechy ludzkiej twarzy i tworzą zbyt żywy obraz. Sprawiają, że twarze wyglądają na absurdalne i powiększone. Klauni chowają też twarze za swoistą maską, a ich emocje są fałszywe. To powoduje, że wiele osób zaczyna odczuwać dyskomfort, który interpretują jako strach. Czy można utonąć w ruchomych piaskach?
Wielu reżyserów filmowych uwielbia w swoich filmach wykorzystywać motyw z ruchomymi piaskami. Zwykle bohater przypadkowo ląduje w piasku i szybko zostaje ściągnięty w dół. Jest to zwykle przedstawiane jako jakaś straszna pułapka. Ale czy w prawdziwym życiu faktycznie można utopić się w ruchomych piaskach? Dziennikarze z National Geographic postanowili odpowiedzieć na to pytanie. Odkryli, że ruchome piaski to w rzeczywistości obszary piasku, pod którymi przepływa woda. W efekcie woda nawilża górne warstwy, które stają się bardzo miękkie i ruchome. Oczywiście prawdziwe ruchome piaski nie ciągną nas w dół tak szybko jak w filmach. Musielibyśmy się sami bardzo głęboko w nich zakopać, aby być w niebezpieczeństwie. Jednak wydostanie się z ruchomych piasków jest faktycznie bardzo trudne i może mieć tragiczne konsekwencje. Dlaczego koty nienawidzą wody? Jeśli jesteście szczęśliwymi posiadaczami kota, prawdopodobnie doskonale wiecie, jak trudno jest nakłonić go do kąpieli. Wielu właścicieli próbuje nauczyć kota wchodzenia do wody, ale zwykle eksperymenty te kończą się niepowodzeniem. Dlaczego więc koty boją się wody? Po pierwsze, warto zaznaczyć, że nie wszystkie koty unikają wody. Niektóre rasy zwierząt domowych, takie jak koty abisyńskie, lubią kąpać się, a nawet nurkować w wodzie. Tygrysy i inne dzikie koty mogą przepływać całe rzeki i przechodzić pod wodospadami. Wielu kociarzy przypisuje niechęć do pływania pochodzeniu tego gatunku, ponieważ koty pochodzą z ciepłych i suchych obszarów bez dużych zbiorników wodnych. Inni uważają, że winna jest ich sierść. Kiedy robi się mokra, koty czują się bezradne. Mimo wszystko koty uwielbiają odgłos kapiącej i szemrzącej wody. Oczywiście ich sympatia szybko znika, gdy już do niej wpadną. Czy naprawdę połykamy pająki podczas snu? Istnieje popularna teoria mówiąca o tym, że człowiek w ciągu całego swojego życia połyka od sześciu do ośmiu pająków podczas snu. Rzekomo dzieje się to zupełnie przypadkowo, gdy pająk po prostu zwiedza nowe terytorium, które okazuje się być naszą otwartą buzią. Jak się okazuje, jest to mit. Naukowcy z Insect Zoo na Uniwersytecie w Georgii wyjaśnili, że pająki są szczególnie wrażliwe na wibracje serca, płuc i tętnic człowieka. Z tego powodu unikają nas, gdy śpimy. Możemy więc kłaść się do łóżka spokojni. Żaden pająk do ust nam nie wejdzie. Dlaczego jemy popcorn w kinach? Popcorn od wielu lat jest nieoficjalnym symbolem kina. Wielu ludzi nie wyobraża sobie seansu bez pudełka z tą przekąską. Jednak nie zawsze tak było. Na początku istnienia kina ich właściciele zabronili publiczności wnoszenia na salę jedzenia.
Biznesmeni chcieli utrzymać status, w którym to kina są tak prestiżowe jak teatry, w których jedzenie jest zabronione. Wszystko zmieniło się wraz z pojawieniem się filmów z udźwiękowieniem. Głośny dźwięk z głośników zagłuszył odgłosy popcornu, a z szalejącego wówczas kryzysu gospodarczego uratowali się tylko ci, którzy sprzedawali przekąski w kinach. W rezultacie do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w Stanach Zjednoczonych ponad połowa całego popcornu była konsumowana właśnie na salach kinowych. Wraz z pojawieniem się telewizji i upadkiem rynku filmowego cena popcornu wzrosła. Mimo to nadal jest on ulubioną przekąską kinomanów. Czy istnieje coś takiego jak samoistny zapłon człowieka? Ten mężczyzna rzekomo doświadczył tak zwanego efektu samozapłonu. Frank Baker siedział na swojej kanapie, gdy nagle jego ciało samoistnie zajęło się ogniem. Świadkiem tego zdarzenia był przyjaciel mężczyzny, Pete Willy. Jak się okazuje, doniesienia o samozapłonach u ludzi są częstsze niż mogłoby się wydawać. Chociaż większość naukowców w to nie wierzy, to niektórzy niezależni badacze uważają, że może być to spowodowane elektrycznością statyczną lub alkoholem. Według badań biologa Briana Forda nagromadzenie acetonu w organizmie może prowadzić do takiego nagłego spalania. A czy wy wierzycie, że w każdej chwili możecie stać się człowiekiem pochodnią? Na tym kończymy ten odcinek. Czy znaliście odpowiedź na któreś z tych odwiecznych pytań? A może słyszeliście o niektórych pierwszy raz? Dajcie znać w komentarzach. Na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!